Sonic Exe i Tails Exe w Sonic Speed Simulator. Cześć, witajcie, moi drodzy, ja jestem Remi, słuchajcie, i pomyślałem, że dzisiaj zrobię odcinek, słuchajcie, na temat Sonica Exe i Tailsa Exe Sonic Speed Simulator, moi drodzy, czy oni są faktycznie w gierce, słuchajcie, czy to jest możliwe oraz kim oni są, słuchajcie. Więc pamiętajcie, aby koniecznie zostawić łapę w górę, suba z dzwonkiem i napiszcie, koniecznie w komentarzu, czy znacie te postacie i, słuchajcie, co o tym sądzicie, ponieważ, moi drodzy, Sonic Exe i Tails Exe, słuchajcie, to są takie legendarne postacie, słuchajcie, zwłaszcza Sonic Exe, moi drodzy, ze świata Sonika i podobno, moi drodzy, jest taki mroczny Sonic. W każdym razie dzisiaj wam o wszystkim opowiem, więc pamiętajcie, aby koniecznie, słuchajcie, zobaczyć ten odcinek do końca, bo, słuchajcie, będzie on naprawdę ciekawy, słuchajcie, i mam nadzieję, słuchajcie, zaspokoić waszą ciekawość właśnie odnośnie Sonica Exe i Tailsa Exe, moi drodzy. Ale na samym początku w ogóle powiem wam, dlaczego to nagrałem, słuchajcie, ponieważ pewna osoba napisała mi w micie, że w Chemical Plant jest Tails Exe. I pomyślałem, słuchajcie, że dzisiaj sobie nie tylko to sprawdzimy, słuchajcie, ale też opowiem wam o pewnej teorii, słuchajcie, o Sonicu Exe w Sonic Speed Simulator, więc pamiętajcie, żeby koniecznie stawić właśnie łapę w górę, suba z dzwonkiem i też wpadnijcie, słuchajcie, na Instagrama, Jeremi to ja 02, słuchajcie, Discorda i grupę w Robloxie, słuchajcie, wszystkie linki w opisie, ale na początku pamiętajcie, słuchajcie, aby koniecznie wykonać Chrome Questa, ponieważ, słuchajcie, już niedługo będziemy mieli do zdobycia, słuchajcie, Rock the Bat. Tak, pierwszy quest, słuchajcie, zróbcie tak, że po prostu pójdźcie sobie do, moi drodzy, Tornado Assaulta i tam po prostu, słuchajcie, przejdźcie sobie jedną gierkę, słuchajcie, i macie pierwszy quest z głowy, drugi quest, słuchajcie, sobie po prostu powchodźcie wyścigi, a trzeci quest, moi drodzy, zróbcie bardzo prosto, słuchajcie, pójdźcie sobie po prostu, zobaczcie, o tutaj, na te szyny, o tam, zobaczcie, już wam pokazuję, o tam, moi drodzy, już wam tylko pokażę, słuchajcie, szybko jak to zrobić, tak żeby, moi drodzy, każdy mógł sobie to szybko zrobić, jak jeszcze nie zrobił. Moi drodzy, pójdźcie sobie o tutaj, zobaczcie, na tą kolejkę, na te szyny i po prostu, słuchajcie, zostawcie sobie gierkę na 10 minut, słuchajcie, i teraz będziecie jak lecieć raz do dołu, raz do góry, a czas się, słuchajcie, nabija. Więc, moi drodzy, tak to tylko szybko sobie zróbcie i już wam mówię, o co chodzi, ponieważ, moi drodzy, naprawdę temat jest bardzo fajny i myślę, że warto o tym wiedzieć. Teraz tak, moi drodzy, kim jest Sonic Exe? Teraz tak, słuchajcie, Sonic Exe jest to legendarna, mityczna postać, słuchajcie, złego Sonika. To jest, moi drodzy, taka ciemna, mroczna, straszna wersja samego Sonika, słuchajcie, która jest naprawdę mega straszna i niszczy i pożera wszystko na swojej drodze. I jest, moi drodzy, to wątek, który jest naprawdę w wielu grach, moi drodzy, więc naprawdę Sonic Exe już był w wielu gierkach, słuchajcie, w wielu różnych miejscach. I, moi drodzy, ogólnie Sonic Exe jest to postać, którą, moi drodzy, której nikt by nie chciał spotkać, bo jest ona bardzo, bardzo straszna. A teraz wam, słuchajcie, opowiem o pewnej teorii, że ten Sonic Exe, słuchajcie, jest zamknięty w pewnym miejscu, moi drodzy, na mapie w Sonic Speed Simulator. I teraz, moi drodzy, posłuchajcie tego, jak pójdziemy sobie do Chemical Plantu, zobaczcie, o tutaj, do Chemical Plantu, to tam, moi drodzy, czyha coś naprawdę strasznego i wam to, słuchajcie, teraz pokażę, bo naprawdę bardzo wiele osób było ciekaw właśnie, o co chodzi z tym Soniciem Exe i już wam, moi drodzy, mówię, bo naprawdę sytuacja jest bardzo, bardzo mroczna, moi drodzy, ale to jest tylko teoria, moi drodzy, się nie przejmujcie, to jest tylko i wyłącznie, moi drodzy, taka mała teoria o tym, czy on jest w gierce. Teraz tak, moi drodzy, jesteśmy teraz w Chemical Plancie, słuchajcie, czyli w takim najciemniejszym wymiarze w Sonic Speed Simulator. I teraz, moi drodzy, tutaj właśnie jest teoria o pewnej wskazówce odnośnie Sonica Exe. I teraz tak, patrzcie na to, moi drodzy, jak pójdziemy sobie tutaj, właśnie w Sonic Speed Simulator i teraz zobaczcie, pójdziemy sobie tutaj, teraz, moi drodzy, staniemy w tym oto i miejscu, to tutaj na górze jest pewna strzałka z bardzo tajemniczym, mrocznym szyfrem. Zobaczcie na to, moi drodzy, mamy tutaj rozmazane litery i cyfry i możemy, słuchajcie, na przykład przeczytać sobie 6 S, J, coś tam, coś tam, coś tam, ale moi drodzy, zobaczcie, że te litery i te cyfry, słuchajcie, są zamazane, słuchajcie, czyli ich po prostu nie widać częściowo, ale moi drodzy, mamy strzałkę, która pokazuje nam w prawo, a później, słuchajcie, zakręca w dół. I moi drodzy, są pewne osoby, które właśnie kojarzą ten mroczny napis z nadejściem, moi drodzy, Sonika Exe, który jest, moi drodzy, w tej komorze, o właśnie tutaj, podobno, moi drodzy, wedle tej teorii. I właśnie zobaczcie, że ta strzałka pokazuje wyraźnie, słuchajcie, na tą pierwszą komorę. Jest, moi drodzy, taka bardzo mroczna teoria o tym, słuchajcie, że w tym pojemniku, w tym zbiorniku, słuchajcie, jest zamknięty Sonic Exe, który być może, słuchajcie, kiedyś powróci. Ale jest to, słuchajcie, tylko i wyłącznie teoria, jest, słuchajcie, ona bardzo mroczna, więc, słuchajcie, nie mam bladego pojęcia, słuchajcie, czy to jest prawda, czy nie, słuchajcie, prawdopodobnie nie, ale jest to naprawdę ciekawa teoria i dajcie znać, słuchajcie, w komentarzu, co o tym sądzicie, więc koniecznie, słuchajcie, napiszcie teraz w komentarzu, co sądzicie o tej teorii z Soniciem Exe, słuchajcie, i przejdźmy teraz, słuchajcie, do Tailsa Exe, czyli do kolejnej, dosyć ciekawej i strasznej, moi drodzy, postaci. Patrzcie teraz na to. I teraz tak, moi drodzy, Tails Exe jest to właśnie podobnie, tylko że mroczna wersja Tailsa. Jak powiedziecie, moi drodzy, Tails to jest taki dobry ziomek, miły, słuchajcie, ogólnie. Jest, moi drodzy, on generalnie, no taki dobry ziomeczek, co nie? Ale Tails Exe jest to mroczna, czarna wersja, moi drodzy, właśnie zwykłego Tailsa. Jest to ona bardzo, moi drodzy, straszna i podobnie jak, moi drodzy, Sonic Exe. Tails Exe w sumie zjada wszystko na swojej drodze, moi drodzy, niszczy i w ogóle to jest ogólnie największe zagrożenie całego świata. Moi drodzy, Tails Exe chyba był wykorzystywany bodajże albo w ogóle coś takiego w, moi drodzy, ogólnie takiej grze FNF, czyli, słuchajcie, Friday Night Funkin', gdzie były, słuchajcie, właśnie jakieś mody z Tailsem i chyba też, moi drodzy, z Tailsem Exe. Właśnie, moi drodzy, na przykład tutaj, zobaczcie, mam takiego Tailsa Exe, tutaj, moi drodzy, mamy śpiewającego Tailsa Exe. W każdym razie, słuchajcie, ten wątek był wykorzystywany, słuchajcie, właśnie w gierce FNF. Słuchajcie, napisać w komentarzu, czy wy w FNF gracie, słuchajcie, czyli Friday Night Funkin', słuchajcie, to taka gra, gdzie się śpiewa, moi drodzy, różnymi postaciami, jakby i taka wojna na śpiew. W każdym razie, moi drodzy, pamiętam, była taka teoria, że Tails Exe znajdował się, moi drodzy, zobaczcie, jak pójdziemy sobie tutaj i teraz, moi drodzy, tutaj się staniemy, zobaczcie, to tutaj była taka sala ze zbiornikami pękniętymi, co nie? I była, słuchajcie, taka teoria, że tam właśnie, moi drodzy, w którymś zbiorniku pękniętym, słuchajcie, był Tails Exe, ale jest to bardzo głupia teoria, słuchajcie, i mi się wydaje, że ona raczej, słuchajcie, raczej prawdziwa nie jest, ale była taka teoria, słuchajcie, że w tej sali tutaj, która, zobaczcie, teraz została zamknięta, znajdował się właśnie Tails Exe. Moi drodzy, ej, może ona właśnie dlatego została zamknięta, żeby on się stamtąd nie wydostał, ej, to jest niezłe, ej, słuchajcie, właśnie to, że słuchajcie, oni zamknęli tą salę ze zbiornikami właśnie po to, słuchajcie, aby Tails Exe się nie wydostał, to nie jest, moi drodzy, wcale takie głupie. W każdym razie, moi drodzy, tutaj też są, zobaczcie, pęknięte zbiorniki, ale słuchajcie, teoria odnosiła się do tamtych pękniętych, słuchajcie, zbiorników w tamtej właśnie sali.
Więc, moi drodzy, napiszcie koniecznie w komentarzu, co sądzicie o tej teorii, słuchajcie, i czy ona jest w ogóle według was, no to jest, moi drodzy, mało prawdopodobna teoria, ale napiszcie, słuchajcie, w komentarzu, co sądzicie o tych dwóch postaciach, a my, słuchajcie, otworzymy sobie skrzynkę i, moi drodzy, oto zobaczcie i być może, moi drodzy, dostaniemy, ach, tylko ringsy, zobaczcie, może magnes wreszcie dostaniemy, halo, magnes, nie Experience, magnes, nie, dobra, słuchajcie, idziemy sobie do Green Hilla teraz, moi drodzy, nie, nie trafiłem do portalu, słuchajcie, Boże słodki. I napiszcie, moi drodzy, koniecznie w komentarzu, którą postać bardziej byście chcieli zobaczyć w grze, moi drodzy, Sonic Exe czy Tails Exe. I jest też, moi drodzy, taka teoria, że niestety, słuchajcie, tych postaci raczej nie dodadzą, bo, słuchajcie, są zbyt straszne i zbyt mroczne, ale napiszcie, słuchajcie, koniecznie w komentarzu, którą byście postać woleli, jakby w gierce zobaczyć, jakby Tailsa Exe czy Sonica Exe, bo jestem, słuchajcie, ciekaw. I jeszcze, moi drodzy, coś wam pokażę. W każdym razie, moi drodzy, ta teoria jest naprawdę dziwna i koniecznie, słuchajcie, dajcie znać, co sądzicie o niej, a my zobaczcie, że mamy tutaj Campera Knucklesa do kupienia jeszcze, zobaczcie, kosztuje on 749 robux, zobaczcie, podium Camper Knuckles, okej. Nie wiem w sumie czemu się różni. Mam tutaj, słuchajcie, też legendarne Chao i mamy też, moi drodzy, pięciopak Chao, zobaczcie, które są strasznie drogie, moi drodzy. W każdym razie, moi drodzy, muszę sobie polepszyć w ogóle Chao i w ogóle, moi drodzy, to ja muszę pozbierać wreszcie, słuchajcie, te punkty na, zobaczcie, tego, bo ja, słuchajcie, jeszcze go nie odblokowałem, patrzcie na to, moi drodzy. Tego, jak on się tam nazywa, zobaczcie, ten, moi drodzy, Mechanic Tail. Bo zobaczcie, mam tylko 241 na 500, słuchajcie, tych elementów, a on kosztuje normalnie ile? On kosztuje prawie 500 robuxów, kurczę, słuchajcie, muszę go wreszcie odblokować, bo słuchajcie, to jest naprawdę wstyd, że ja nie mam, słuchajcie, odblokowanego tego, moi drodzy, Tailsa. W każdym razie, zobaczcie, już sporo osób ma, zobaczcie, tego Chrome Metal Sonica, zobaczcie, naprawdę fajna sprawa z tym Chrome Metal Soniciem. W sumie najtrudniej jest tylko, słuchajcie, po przechodzić, słuchajcie, te wyścigi, bo to jest w sumie, moi drodzy, czasochłonne, pół godziny to wam powinno na pewno, słuchajcie, zająć. Więc pamiętajcie, aby koniecznie odblokować Chrome Metal Sonica, no i elo, papa, słuchajcie, cześć i siema.